Witamy was, tutaj Frodo. <laughs> Okej. I chuj wielki.
Przepraszam.
Ja. Jaja, jak berety.
Przepraszam.
Cześć, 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 witam was. A teraz z przodu schodzi. Dobra, to chyba...
Schodzi ci już normalnie?
No teraz tak, schodzi
Schodzi ci. Nie powiem co.
mi.
Gorzej jakby ci nie schodziło, wiesz?
To wiem.
Wtedy chirurg się kłania.
Ja pierdzielę. Jak, jak jakieś wiercenie. O, jakaś labadziara tutaj. Mogę tu? Jak to było? Kurwa, jak mać. Yy, w locie się obracasz?
Takie. Tak, tak, tak.
O Boże.
Ogarniesz?
Tak, tak ogarnąłem, że aż mnie wywaliło do...
Pomiędzy pierwszym a drugim. <laughs> Co tam jest?
Pozdrawiam, pozdrawiam Deseo z, tego, z tego w ogóle, z tego miejsca. Deseo, jak oglądasz, to pozdrawiamy serdecznie. Jak widzisz, co się tutaj dzieje w ogóle, to po prostu wiesz, o czym ja mówię, o co chodzi.
Pozdrawiam również.
Jak Lara teraz wam kuca i tak idzie na czworaka, nie? To ma taki spocony rów?
No, to ma takie dwie kreski, tak ma.
A u mnie to się okazała taką.
Może się okakała jak ten ptak.
Okej.
A czemu ja się palę?
Ale w sensie to jest w ogóle koniec, koniec.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Siusiaki na wierzchu.
Such patience.
Jest ta moneta. Wiesz, o co chodzi.
Monetki właśnie.
<laughs> Minetki.
Jest taka herbata, nie? Minutka.
A jest minus. <laughs>
Zaparzyć ci minetkę?
Wsadźmy se minut.
Słuchajcie, do peł- pełni dramatu tylko brakuje tanka.
Deseo, chodź na górę.
Ja, bo ona już bardzo wolno idzie, no nie mogę tak szybko. Ona się
Mhm.
No, bo ona się wlecze. <laughs>
Dzięki. Idę. Chodź.
Dobrze, to ja jestem tutaj na początku i będę was... Będę oczyszczał teren.
Boże, jak to wygląda.
Boże, chodźcie popchniemy desełko od tyłu.
Patrzcie na to, <laughs> jak ona...
O, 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 mam apteczkę, już, już ciebie...
Desełko, ale... O mój Boże.
Kiedy ja ci...
<laughs>
<laughs>
tego sporo i może braknąć w którymś momencie.
Przy tym sekrecie, jaka kobitka. Oj, zniknęła.
Co?
A nie, jest jeszcze.
Jaka kobitka? <gasps> Jakie cyce.
Wow. Nie umiem wjechać.
Mam w tą wnękę się nie da wskoczyć. Co ty tam tak przeżywasz?
Nie mogę wjechać tym gównem tam w... No patrz. Oj, ale fajnie zrobione takie demony, naprawdę. Ale wiesz co, zwykłymi wale. Pierdolę.
Nie słyszę. Kurwa, zaraz im po prostu pierdyknę w rurę. Przysięgam.
Halo! Słyszysz mnie?
Ja ledwo, ledwo.
Nagrywamy. Rury robią. Ojeju, ojeju, cóż to się zadziało teraz? Oj, zbadżyła mi się. <laughs>
No mi też. O, zaczyna, no szlak mnie trafi. Zjeżdżała mi i wiesz co, yy, i coś ją zablokowało.
Możecie sobie zatrzymać. Podejrzewam, że tam są jakieś właśnie części ciała się piorą. Takie wiecie, bez namaczania. Prze- wodospad i znowu ten skok taki, co, ci, co nie umiesz.
Ojej.
I co, ja też spadam?
Co nie umiesz?
Nie. <laughs> Pójdę teraz.
No dobra.
O kurwa! Mhm. Znaczy... <laughs>
A słyszałeś tą babę drącą się? I co się stanie?
Okej. Mam spóźniony refleks. Wysadziło mnie w powietrze.
Tam się...
No patrz, nie mogę wypłynąć z tej rury. Co za dziadostwo. O matko, jeszcze mi się zacięła Lara jakoś dziwnie.
Hmm. Ty, ja jestem chyba ślepa, bo ja nie widzę. Ale tu są goście jeszcze po tej stronie. Może coś jeszcze się pojawiło.
O Jezu. Zbadżyłem custom. Jak zobaczysz, to padniesz, co się teraz u mnie dzieje. Ja spadam po prostu z góry cały czas przez te rury.
Tak? Ojej.
Mm. <laughs>
Aj, ranisz.
Na pełnej kurwie.
O, tu jest apteczka. Torgus, ulecz się.
I to nie jest czasem ta krata... Kurde, nie wiem, czy to jest to.
Nie wiem, gdzie to jest.
Wiesz co? Mm, tam, co mówiliśmy, że ty tam poszłaś, a ja nie. Pamiętasz może?
<laughs>
<laughs>
Wiesz, w tą, w tą, na tą półkę. No wyśmiał mnie, kurwa.
Nie wyśmiał, kurwa, tylko zaraz dostanę, kurwa, jebańca jakiegoś tutaj.
Wiesz, że ja nagrywam. Cały czas wciskam... Yy, yy, wciskam... Yy. <laughs> Ty świntucho.
Diana wypadł, kurwa, jebie. Jezu, no weź nie przyjdzie i się zjebie. No po prostu masakra jakaś.
Mój odkąd nie dostaje penisów, ma, ma normalnie prutkie malinki.
Nie wkurwiaj mnie. Ja tego nie zrobię przez ciebie. Short dick man. Short dick man. Nie zrobię tego przez ciebie. Ale wiesz co, to jest wersja, jak ona śpiewa Short Short Man, a jest taka nieocenzurowana, że śpiewa Short Dick.
Ale jak ty żeś tam tak szybko przeskoczył? Ludzie!
Mm.
Weźcie coś z nim zróbcie.
Aha.
Sraka to błoto kurwa było. Wiesz, jak bolało, to było takie... Weszłam do tego kibla, ściągnęłam port i... Strasznie się cała upociła w dwie minuty od razu, cała zalana jakbym, nie wiem, w Amazonie kurwa pracowała. Pralka skończyła wirowanie. Ej, to może coś tu wyjdzie z tej pralki. O Boże, kot, kurw.
Pewnie królik znowu jakiś. Sorry.
Okej.
O ja, ale przyjebał o ten.
No. <laughs> Szukałem cię przez dwa tygodnie.
O matko, on prał go przez dwa tygodnie?
Gdzie byłeś?
Jak to się stało? Nie wiem.
Jak do tego doszło, nie wiem.
No, no co? Z tymi drzwiami?
Zapałki można. Jezu, ale przecież my jesteśmy za blisko. Ja pierdolę, trzeba spierdalać stąd.
Nie, nie wytrzymię.
Nie wytrzymię. A!
Nie wytrzymię.
Jezus, jak się wystraszyłem.
Boże, co ty robisz?
Kuźwa.
Macał me krocze. I był to D J. Wciąż czułam, że coś jeba.
Co to? Umyj celuloka. Cięcie.
Po raz setne cięcie w tym customie.
Nie no, robisz cięcie? Nie.
Nie da rady tego przejść. Blokuje się, pomimo że drzwi są otwarte, ona nie może przejść. Co za shit. Ja pierdolę. Mam dość.
Fuck this shit, I'm out. Mm-mm. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind me, I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please.
To jest najgorszy custom, jaki graliśmy.
O Boże.
Serio. Po prostu najgorszy.
O Boże. To jest ten moment, kochani. To jest ten moment, kiedy Frodo ma dość.
No. Ja mam dość. Patrzcie, co tu się dzieje cały czas. Jestem prościutko. Drzwi otwierane, nie? Biegnę, zabija. No po prostu, no magia, magia świąt, kurwa. Dobra, bo się zaraz tutaj w ogóle poleje i będzie plus osiemnaście. To do za chwilę wracamy. Boże.
Ja nie kończę. Hmm.
O, przebiegłem.
No widzisz.
Tutaj teraz się wróć.
No, teraz się jeszcze wróć. To ja nie robię cięcia. Jak zrobiłeś, to ja nie robię, bo ja za dużo nie zrobiłam. No ja później będę mieć dramat.
No czemu mnie zahaczyłeś?
<laughs> Będę mieć dramat przy montowaniu.
Co, ja tego nie zapisałem? Nie, nie zapisałem tego.
Three, two, one.
<laughs> Nie zapisałem, jak zabrałem. Gorow.
Rowka. No to rowka.
No mam rowek. Dobra, i mam w rowku <laughs> Ank. Jakie fetysze.
O kurwa.
<laughs> Matko.
O Boże, nie wytrzymię za.
Mm, dobra. Można walnąć kloca? Nie. Wow!
No i, i nie.
Nie chcę mówić, co, co on robi. O, ja pierdolę. Mhm. Było.
No bo to było zamknięte. I tu nas nie... I o to mi chodziło.
O, jakie tutaj niewidzialne.
Dzisiaj, słuchajcie, okiełznać Frodo to jest masakra.
O kur... O kurde, o kurde.
Jak on się zachowuje?
Zabiło mnie.
On w ogóle do niego nic nie dociera. No, to jestem z powrotem.
Tak.
<laughs>
O nie, tu spadają głazny. Deseo, bo ja nie zap... No i zginąłem.
No ale to zapisuj.
No nie zapisuję!
Dlaczego?
Boże, zaraz mnie coś tu kurwa trafi.
Ciężka sprawa.
Jak mi nie starczy, to trudno. Pierdolę.
Sz, kurwa, wkurwiłem się już, już.
Myśmy tutaj przyszli. Ja chcę wskoczyć, a ona się od- odpycha.
Otwierajcie to, bo ja nie mogę się ruszyć!
Open the door! Shut up! No! Uff. <laughs> Kurde. Ejdź ta. Jedną pochodnię odpalam, tak?
Mogę wejść? Tak, ale a jest.
O!
No nie umiem tego słowa, słuchajcie, nigdy tego nie wypowiem, no,
Gdzieś go tu widziałem.
A czekajcie, bo to była desełko, ja jej zabrałem apteczkę.
poprawnie.
Dobra. Ja pierdzielę, kroi im jaja normalnie.
Tam trzeba.
Trzeba?
Dobra, będziesz jako przynętą.
Tak.
O Boże, ale ile ich tu jest?
Zejdźcie.
<laughs> Zostawmy.
Słucham?
Myślenia. Poczę, poczęła mu również syna Gwydiona.
Z tej pochwy?
<laughs> Słuchaj, no jak mu stworzyła specjalną pochwę na Excalibur, no to spłodziła, spłodził, wyszło dziecko.
Aha, to wyszło z tego dziecko. Dobra, no, no, no. O Boże. O, oh my god. O, fuck.
To jest gorzej, czy, czy jak?
Nie, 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 nie. Au, d, d. Do piekła. O kurwa, aha, okej.
Nie.
Okej.
Nie mam.